Na ciebie fokusował?
Nie. Na drabinie jest.
Na mnie też nie. No.
Tam jest, kurwa, na rogu.
O, cię obił ktoś.
No jest tutaj po prawej już. Po prawej jest na blisko. Tutaj za tam, no tutaj będzie.
Jest, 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 jest. Obity. Pomóż mi, pomóż mi, bo przeładowuję.
Po której stronie?
Jeszcze jeden.
Jeden leży, ale drugi jest jeszcze.
Mam go. Leży.
Dobrze. Dobrze, kurwa.
Klasa.
No don't shoot, 6? Daleko tam, na Z, na zachodzie.
O, słyszę, ale to...
Tak, 6? Okej.
No teraz tak, ale to było do nas?
Nie wiem.
Raczej wątpię, to było na tyle daleko, nie? Boję się, że za tą skałą może siedzieć, kurwa.
Widzę gościa jednego. Tam jest.
Gdzie oznacz?
Idzie na górę.
Kurwa, nie widzę twojego pingu.
Tutaj jest.
A idzie na górę, czy?
Jest na górze już, tam gdzie zaznaczyłem.
O,
Dobra, nie żyje.
jest Zygi.
Zabity.
Jest Zygi.
Pokaż. Dostałem. Musimy go dojeżdżać, bo będzie go podnosił.
Mhm. Idę z donatorem.
Kurwa. Go?
Pobity.
Gdzie jest?
Zeskoczył na dół tu.
Don't shoot! Don't shoot!
I się ładuje się.
Dobra, po nim.
Mamy.
Don't shoot!
Don't shoot, don't shoot. Leży.
Nad nami kapuś.
Ja bym tylko zestrzelił te osy.
No to się ten jebany, kurwa, ten.
Dobra, rzucam watachę. Poszło rakietowca też, kurwa.
I w rakietowca poszło.
Chodź, schowaj się tutaj na dole i tyle.
Rzucam też watachę.
Proszę do ciebie.
Rakietowiec jebaj. Pies. Ja mam te ciężkie granaty jeszcze, nie? Ale... Dobra, Reaper padnie.
O kurwa.
Spadł na dół.
Padnie tam.
Nie, nie zdech.
O kurwa, spadł całkiem. Nie, nie spadł. Jeszcze bombardier się ten... Nie mam już nic na niego. O, rozjebany.
O. Chyba ta. No to tak byśmy musieli tam zejść, nie? Osa?
Bombardier spadł czy nie?
Nie, spadł ten. Spadł. Ten skoczek na dole. Chyba. Nie widzę go. Gdzie jest kurwa ten rakietowiec, tego też, że zjebiemy.
Nad nami, tutaj.
Skoczek jest pod nami, łazi cały czas. Słyszę, jak łazi.
Tamten, tam jest.
Kurwa, trafić go nie mogę. Bo on się nawet jeszcze nie pali, nie?
Pali się, pali się.
A całe poobijałem. Dostał. Mocno dostał, no. Spadnij, kurwa, w końcu, chłopie. Dobra, jedną, dobra, spadł. Nie spadł. Dobra.
Padł.
Zbieraj, co tam potrzebuję z niego.
Dobra, jestem, bo do was będę.
Dobrze, że w DayZ nie łajpują postaci, kurwa.
Kurwa, jedź.
Idź, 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 idź.
Jedź, idź, ja idę schodami.
Jesteś czarny, idź pierwszy.
O ty kurwa.
Jesteś czarny, idź to. <laughs>
Magazynek. Ktoś potrzebuje dwójkę?
Ja. A nie, czekaj, mam grzechotnika, to nie.
Jebać.
Proszę.
Już kurwa czułem.
Jeb, kurwa, <laughs> nie trafiłem, no. <laughs>
Aż kurwa.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ej, chodźcie do wyjścia, chłopaki, bo jest za grubo. Za grubo z lutem.
Chyba wy. Ja chodzę na pusto od 3 meczy. <laughs>
Ale, bo ja już mogę teraz wyjebać tą pelerynkę i już nie będę miał DCK, to już wiesz, kolejny rajd.
Wiem, wiem.
Nice, kurwa, nice.
A wiesz, co jest najlepsze? Zrobiliśmy ci to kurwa w 2 dni, nie? Ja się 2 tygodnie jebałem, bo kurwa nie mogliśmy tego zrobić, ciągle kurwa coś robiliśmy, nie?
No. Bez kitu.
No bo robiłem to sam kurwa wtedy bez itemów, nie? Mam na...
Jeszcze kurwa dwie wieżyczki kurwa muszę ustrzelić tylko. Dobrze, że ta jedna przynajmniej się udała.
Nawet nie musisz, możesz kurierów arc przeszukiwać. One też kurwa mają. Z drugiej strony, z drugiej strony, z drugiej strony gracze, z drugiej strony gracze.
Dzeń strażnika?
Mhm, jakoś im kurwa nie wierzę, nie?
Hey, you wanna fight or you wanna extract with us?
Ja im nie wierzę.
Dobra, pizgamy ich. Ja też im nie wierzę.
Masz w dupie, nie?
Mam w dupie, no. Nie strzelajcie pierwsi.
Co nie, właśnie pierwsi, bo nas zaskurwią. Są w środku, czy nie?
Odpalaj, odpalaj. Come on in, guys. We're extracting.
Kurwa, nie wszedłem! Nie wszedłem!
Jaki gość!
<laughs>
Ajajaj.
Ale oni też tylko we dwójkę chyba weszli.
Oni też we dwójkę się weszli, no.
Co kurwa z jego ziomkiem pojedziesz, kurwa.
What's up, bro?
Ale przypał.
Czekamy.
Dobra, zebrałeś go, to spierdalamy.
Biorę coś da. Biegnę, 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 biegnę.
Ale tymi granatami żeśmy go porobili, kurwa, nie?
No. Dobre są te granaty.
Ja myślałem, że...
Dawaj, Johnny.
Biegam jak skurwysyn.
20 sekund masz.
Chłop, chłop.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Jest, no.
Ja klikam, ja klikam.
Nie klikaj, zabijmy go.
Klikaj.
Dobra, zabijmy go. Nie widzę go, kurwa.
Nie. Więcej
Jest za
Leży, leży.
ich jest.
Leży, dobra, leży. Wchodź tu, 5 sekund się zamknie, 5 sekund się zamknie. 3, 2, 1. Nara. Przeszukajcie go, szybko.
No mercy.
O kurwa. Aż mi się nie wyświetla.
Co ma?
Dawaj, ja wezmę może coś.
15 sekund, 15 sekund się zamyka. Wyrzucaj po prostu, co masz. Ile?
Aż mi się nie wyświetla tyle mam.
Patrzcie, patrzcie na czas, patrzcie na czas.
Kurwa, ale broń ma.
5, 4, 3, 2, 1, dawaj, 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 dawaj.
Zamyka się! Zamyka się! Nie w tą stronę, Predator!
Kurwa.
Predator!
Co, już nie wyjdę?
Nie!
Yeah, pierdolę. I co teraz?
Zaraz atomówka cię dojebie. Idź, spróbuj jeszcze raz wyjść, spróbuj jeszcze wyjść, ale raczej nie zdążysz.
Oglądajmy ten finał, ani raz nie
Nie, już nie.
włączyło się.
A co miałeś na sobie? <laughs>
Nic takiego. Kto to zabił?
Ja.
Tofik, okej.
O, Renegat, o i chuj. Chce mi ktoś średnią amunicję oddać?
Trzeba to mieć.
Co jest?
Tutaj są tu typy. No kurwa, patrz gościa, no.
Idę od drugiej strony, Tofik, trzymaj się.
Powaliłem jednego.
Okej.
Jeden.
Walą do mnie.
Jeden tutaj śpi.
Powaliłem drugiego. Ale go posprzątałem, kurwa.
Tu jeszcze jeden, tu jeszcze jeden, Tofik.
Leży, nie, leży.
Nice.
Kurwa, mamy szmaciarzy. I to na takim low HP.